Szanowni Państwo, witam w imieniu Uniwersytetu Gdańskiego wszystkich przybyłych dostojnych gości na tę uroczystość. Ta uroczystość nadania
Płyń po morzach i oceanach świata. Sław imię polskiego stoczniowca i naukowca. Nadaję Ci imię Oceanograf.
Myślę, że jest to statek na miarę w tej chwili możliwości, bo oczywiście kwestie finansowe w jakiś sposób też decydują, ale jest to jednostka, którą się będziemy mogli chwalić nie tylko w kraju, ale również w basenie Morza Bałtyckiego i myślę, że ta współpraca będzie dużo bardziej efektywna i intensywna, bo będziemy mogli wnieść nie tylko naszą wiedzę, ale również wspaniałe narzędzie badawcze dla instytutów, wielu instytutów w innych krajach marzenie. My to marzenie dzisiaj realizujemy, także myślę, że jest to przyszłościowa jednostka nie tylko dla Uniwersytetu Gdańskiego, ale dla środowiska oceanografów w Polsce, ale również w basenie Morza Bałtyckiego i myślę, że i szerzej.
Będą realizowane połowy, badania biologiczne, geologiczne, fizyczne, chemiczne. Nie? I statek nie tylko jest zaplanowany i zbudowany jako jednostka badawcza, czyli dosyć trudna jednostka, skomplikowana, ale również już na dzień dzisiejszy bardzo dobrze wyposażona w aparaturę pomiarową. Różnego typu echosondy, włoki, sieci, no, bardzo specjalistyczny sprzęt.
Statek Oceanograf dwa jest jednostką opartą na, na dwukadłubowej konstrukcji, czyli na katamaranie. Pierwsza zaleta takiej konstrukcji jest to, że ma znacznie lepszą stabilność, stateczność na, na fali morskiej i łatwiejsza jest praca, więc to, to, to jest niewątpliwa zaleta. Natomiast najtrudniejszą do uzyskania w tych warunkach cechą tego statku było to, że musi mieć bardzo niskie zanurzenie. Dlatego też proces projektowy był wielokrotnie oparty o, o, o pętlę projektową. Kilkakrotnie wszystkie rzeczy były jeszcze raz definiowane, by uzyskać jak najniższą wagę wszystkich elementów. Udało się. Statek rzeczywiście jak na pięćdziesięciometrową konstrukcję ma bardzo niskie zanurzenie. Seatec Engineering rozpoczął pracę od, w zasadzie od koncepcji. Jako druga firma, firma weszliśmy na, na ten projekt. Musieliśmy wydłużyć jednostkę o dziesięć metrów w stosunku do podstawowego projektu, żeby zapewnić jej pływalność. Jest to pięćdziesięciometrowa jednostka o szerokości czternastu metrów, zanurzeniu dwóch metrów, zanurzeniu konstrukcyjnym dwóch metrów. Duży pokład rufowy pozwalający na różnego rodzaju prace naukowo-badawcze, jak również połowowe. Bardzo zróżnicowane wyposażenie, jeżeli chodzi właśnie o, o metody połowowe. Są bomy, są, są trały, dodatkowo laboratoria, dwa laboratoria suche, jedno mokre. Generalnie jest to taka pływająca baza naukowo-badawcza dla Uniwersytetu Gdańskiego. Myślę, że bardzo dobrze to będą mogli wykorzystać.